Cześć!
Cześć.
Z tej strony Aromaty Życia, Ania.
I Krzyś.
I dzisiaj odpowiemy na pytania Daniela, które otrzymaliśmy na maila. Daniel, Daniela intuicja doprowadziła gdzieś do, właśnie do surowej ścieżki, do surowej drogi. Natomiast przed rozpoczęciem ma kilka pytań, ma kilka wątpliwości, które my w tym filmie postaramy się rozwiać. <laughs>
Zdecydowaliśmy się na taką formę, ponieważ wiemy, że część z Was też może boryka, borykać się z podobnymi tematami i wierzymy, że ta forma i treści pomogą Wam podjąć odpowiednie, odpowiednie decyzje dla Was.
Decyzję. Także jeżeli czujesz, że ten film też może Ciebie dotyczyć, będzie dla Ciebie wartościowy, zostań z nami do końca.
Zapraszamy. Przychodzimy do Was dzisiaj z pięcioma pytaniami, tak w zasadzie z pięcioma odpowiedziami. <clears throat> I
Postaramy się streścić pięć minut na, jedno, na jedną odpowiedź i wszystkie odpowiedzi razem z pytaniami dostaniecie w opisie do tego filmu, także możecie od razu przejść do pytania, które Was najbardziej interesuje. A pierwsze z nich brzmi:
pierwsze z nich to jest, czy można tak z dnia na dzień przejść na witarianizm?
dobra, i co uważasz? Po, po prawie dwóch latach na, na...
No, po prawie dwóch latach, gdzie były wzloty i upadki, ja uważam, że jak najbardziej nie można przejść. Nie powinno się przechodzić, to nie jest wskazane i my z tą wiedzą, jaką teraz w tej chwili mamy, będziemy rekomendować i wskazywać inną, zupełnie inną drogę.
Chociaż my tak naprawdę od początku mówiliśmy, że powoli, powoli. Zawsze na to zwracaliśmy uwagę.
Tak, tylko my też, ja to tak czuję, że my mm, tak, za, za szybko przeszliśmy.
Za sami za szybko przeszliśmy. Bo wiecie, ta, zdrowie, ta droga do zdrowia to może trwać naprawdę długie, długie lata. Nie miesiące, tylko długie lata. I podczas tej drogi możemy mieć różne fazy i my też teraz doświadczyliśmy jednej z nich, więc na dziś uważamy, że przede wszystkim to przechodzenie na ten witarianizm to nie ma być sprintem, ale ma być po prostu maratonem.
Tak, to jest długoterminowe po prostu.
Oczywiście tak.
To, to nie jest, tak jak Ania powiedziała, szybki bieg, tylko wchodzimy etapami, można powiedzieć.
Tak. Trzeba mieć na uwadze nasze ciało, nasz organizm i to nie tylko w kontekście fizycznym, ale również emocjonalnym i psychicznym, bo to jest tak ze sobą mocno powiązane, że nie można oddzielić ciała fizycznego od psychiki. I pierwsza rzecz jest taka, że fizycznie nasz organizm jest przyzwyczajony do trawienia zupełnie innego rodzaju składników, więc my musimy go tak naprawdę nauczyć tego, żeby on potrafił, żeby on rozpoznawał surowe owoce, surowe warzywa, żeby on potrafił później je sobie strawić, no i kolejna rzecz, przyswoić.
Tak, i przy... Dokładnie. I tu jest kolejny etap, który powinniśmy prze, przechodzić, to jest oczyszczanie, bo y, odżywiając się przez wiele lat y, W nieodpowiedni sposób, można powiedzieć.
Może, może w tradycyjny sposób, bo wiecie, no, ludzie też się żywią tradycyjnie i żyją czasami bardzo długo, czasami w bardzo dobrym zdrowiu, więc to nie jest tak do końca, nie?
No, no tak, zgadzam się, okej. No ale jedząc y, rzeczy mocno przetworzone, na pewno nie y, odżywiamy w odpowiedni sposób swojego organizmu, jak też go po prostu y, zaśmiecamy, no można powiedzieć.
<laughs> Tak, tak, tak. Tak. I podsumowując odpowiedź na to pytanie, czy można na witarianizm przejść z dnia na dzień? Można.
Można, oczywiście, że można, praktycznie wszystko można. Tylko pytanie, z jakim efektem?
I z jakim skutkiem? Do czego nas to doprowadzi? Ja uważam, że jeżeli będziemy przechodzić zbyt gwałtownie, to tak samo gwałtownie zejdziemy z tej drogi, ponieważ nie będziemy do tego przystosowani. A aby się przystosować do tego, no to potrzeba długich miesięcy, jak nie długich lat, aby oczyścić swój organizm w ten sposób, aby on mógł nam przyswajać tak jak trzeba i czerpać z owoców i z warzyw wszystkie niezbędne wartości odżywcze. Drugie pytanie dotyczy tego, czy odżywiając się owocami i warzywami można nie liczyć kalorii. <laughs> I my tak siedzimy i debatujemy. I powiem Wam, że na każde z tych pytań, które tutaj Daniel nam zadał, można by było na, na oddzielny film, dokładnie.
Poświęcić oddzielny film.
Dlatego może nie wyczerpiemy wszystkiego, co chcemy powiedzieć, bo to są naprawdę bardzo złożone y, odpowiedzi, tematy.
Tematy. Mhm.
Każdy z nas też, pamiętajcie o tym, że każdy z nas ma zupełnie inny organizm. My tutaj dużo rzeczy mówimy ze swojej perspektywy um, i też patrząc na siebie, my też oboje przechodzimy to zupełnie inaczej. Więc no, próbujemy odpowiadać. Co z tymi kaloriami?
Więc od, odpowiadając na pytanie, no, na początkowym etapie myślę, że mm, warto by było, licząc te kalorie, podkreś-, podkreślam, odżywiając się tylko owocami i warzywami. Nie mówimy tutaj, że będziesz odżywiał się jeszcze y, pestkami i jakimiś dodatkowymi tłuszczami. I teraz wracając do poprzedniego pytania, no wszystko w zależności na jakim jesteś etapie, bo teraz tak jak mówiliśmy tam, jeżeli twoje jelita i żołądek nie przyswajają, więc nie rekomendujemy i nie polecamy, żeby od razu na samym początku właśnie odżywiać się tylko tym. Trzeba się wspomagać jeszcze dodatkowo właśnie jakimiś tłuszczami, yy, zachowując proporcje osiemdziesiąt, dziesięć, dziesięć.
Przynajmniej osiemdziesiąt, dziesięć, dziesięć. Ja uważam, że osiemdziesiąt, dziesięć, dziesięć to też już jest dla, dla osób bardziej zaawansowanych, bo teraz tak, z naszej perspektywy, co myśmy...
No tak.
Tak, pierwsza rzecz to myśmy nie liczyli tych kalorii nigdy.
Nie.
Ale tylko dlatego, że my na początku jedliśmy te wszystkie chleby z dehydratora, jedliśmy dużo orzechów, dużo pestek. Po prostu był to taki u nas, to, to, taka droga była wysokotłuszczowa. Przypuszczam, że wskakując od razu na owoce i warzywa, tak jak Krzyś mówił, po pierwsze, nasz układ trawienny, nasz układ pokarmowy nie jest w stanie jeszcze wyciągnąć maksymalnych korzyści z owoców i z warzyw, nie potrafi, po prostu nie umie. Więc jest takie prawdopodobieństwo, że odżywiając tylko owocami i warzywami, możemy być niedożywieni. Możemy zacząć się wyniszczać zamiast, zamiast dostarczać sobie energii, będziemy się tej energii pozbawiać. Poprzez to, że nie będziemy dostarczać odpowiedniego pokarmu. Więc
Ale na pewno, na pewno to y, zauważysz, y, jeżeli tak się będzie działo, bo twoja witalność spada, y, twój mental spada, no i tak jak mówiła tutaj Ania, twoja waga też będzie spadała i to dosyć drastycznie.
Mm. Mm. I to drastycznie, tak? Więc to liczenie kalorii, kiedy się je owoce i warzywa na samym początku, myślę, że jest uzasadnione i może warto pójść tą, w tą stronę, żeby wiedzieć, czy rzeczywiście tych kalorii tyle się dostarcza, ile się powinno dostarczać, czy się nie wyniszcza organizmu, czy
Ile? Tak. No i tutaj Ania też y, warto by było zwrócić uwagę, y, trzeba też patrzeć, jakie owoce jemy i warzywa, tak? Czy one są dojrzałe, czy nie są dojrzałe, bo y, zakładając, że y, niedojrzały banan będzie miał mniej kalorii niż ten y, dojrzały.
ten taki słodziutki i dobry, nie? Także to też jest taka dosyć rozległa kwestia z tymi kaloriami. Ogólnie my nie liczymy, nigdy nie liczyliśmy, ale też nie czuliśmy takiej potrzeby. Ale myślę, że warto się w tym, tym wspomóc, tym narzędziem i przynajmniej na początku, żeby mieć jakąkolwiek taką orientację, ile rzeczywiście um, tego pokarmu y, do, do siebie wkładamy. Bo też jest jeszcze kolejna rzecz taka, że y, na początku ciężko jest nam zjeść tyle owoców i tyle warzyw, ile rzeczywiście potrzebujemy kalorycznie. My na, ja na początku to jeden banan, to dwa banany to już była góra, kiedy jadłam. A teraz potrafię w smoothie zjeść cztery banany. Dlatego, dlatego to też jest właśnie proces, tak?
Ja nawet dziesięć.
Im czystsze będą te ciała, im czystszy będzie układ pokarmowy, tym więcej owoców będzie nam wchodziło do tego układu pokarmowego i nasz organizm będzie lepiej z nich, z owoców i z warzyw czerpał wtedy te składniki odżywcze. Także mam nadzieję, że tutaj jakby wyjaśniliśmy tą kwestię kaloryczności. Polecamy książkę osiemdziesiąt dziesięć dziesięć doktora um, Grahama. On tam o tych kaloriach dużo dosyć mówi i rekomenduje liczenie kalorii i tam on jakby dziesięć procent to jest tylko tłuszcz, tak?
wszystkich jakby kalorii, które dostarczamy sobie w ciągu dnia. I tam on podaje właśnie plany żywieniowe w oparciu o kaloryczność, więc może warto po prostu sięgnąć też i do, do tego źródła.
Pytanie numer trzy.
I próba odpowiedzi na nie, czy można.
Czy można bezpiecznie y, się odżywiać witariańsko bez y, połykania jakichkolwiek y, suplementów?
Ciekawi jesteśmy, jakie Wasze są spostrzeżenia na ten temat. Czy używacie suplementów, czy jecie suplementy? Jak według Was to wygląda? To jest dosyć ważne pytanie. Podzielcie się proszę w komentarzu.
Jak to robicie?
No, jeżeli chodzi o nas, bo teraz tak, my znowu musimy Was tutaj przestrzec, że to jest, jest tylko i wyłącznie nasza perspektywa.
Nasz.
Jeżeli chodzi o nas, my się nie suplementujemy. My zawsze byliśmy przeciwniki, przeciwnikami suplementacji i nadal tymi przeciwnikami jesteśmy.
Przeciwnikami. Mhm. Tak, choć ja miałem już taki, yy, taki epizod i już taki moment, że prawie byłem skłonny zażyć yy, kolagen.
Bo dlaczego?
Da, dokładnie, dokładnie tak.
Ponieważ nam wyszło w tym biorezonansie, że mamy pewne braki. Jeśli ciekawi Was, jakie tutaj nam wyszły braki w biorezonansie, to gdzieś tutaj się pojawi karta i yy, zerknijcie sobie na ten film.
No a wracając do pytania i odpowiedzi.
Yy, tak. No co, co tutaj się szczególnie jakby wyróżnia podczas jedzenia wegańskiego? Bardzo często się wskazuje na niedobory B dwanaście i na niedobory D trzy.
Ale też i często powtarzają nam dietetycy, że będzie nam też brakowało minerałów typu magnez, cynk, potas, żelazo i tak dalej, i tak dalej.
Żelazo.
No i tutaj znowu powinniśmy cofnąć się do pytania numer jeden. Wszystko zależy od tego, na jakim etapie jesteśmy i na jakim etapie są nasze jelita i żołądek, w jaki sposób przyswajają i w jaki sposób mogą dostarczać naszemu organizmowi te minerały yy, i te witaminy.
Czy są w stanie z tego pożywienia, które im dostarczamy, wyciągnąć sobie te potrzebne wszystkie składniki? Jeżeli chodzi o słynną B dwanaście, to my robiliśmy wyniki krwi jakiś czas po przejściu na witarianizm.
Po roku czasu bodajże to zrobiliśmy.
No chyba nie cały rok był.
Hmm.
To B dwanaście mieliśmy w normie, więc to nas ucieszyło, chociaż też, wiecie, no, wyniki badań krwi to, to jest też oddzielny temat, no ale na wszelki wypadek jakby zrobiliśmy, jeszcze idąc starym tokiem rozumowania i rzeczywiście tej B dwanaście nam wtedy nie brakowało. No jeżeli chodzi o D trzy, to D trzy, no my akurat staramy się każdą wolną chwilę latem spędzać na słońcu i my te słońce, tym słońcem się po prostu odżywiamy, można tak powiedzieć, odżywiamy na maksa nasze ciała. Um,
I magazynujemy. Ona się magazynuje w naszej wątrobie.
Wątrobie.
Więc jeżeli do, wystarczająco dużo tej witaminki sobie zapewnimy przez lato, więc jest szansa, że ona nam wystarczy do, do następnego lata, czy tam do następnej, następnej wiosny. Chociaż gdzieś tam my około styczeń, luty zaczynamy już czuć, że tracimy witalność.
Tak, i zaczynamy potrzebować i w związku z tym w tym roku nawet
Tak. Postanowiliśmy wyjechać w marcu, tak? Że tam, gdzie jest ciepło, żeby tej witaminy D sobie dostarczyć. I, i, i zupełnie się inaczej poczuliśmy po powrocie, więc na pewno coś w tym jest.
i, i mhm.
Reasumując, czy można bezpiecznie odżywiać się witariańsko bez suplementacji? Z naszego punktu widzenia wygląda, że tak. Natomiast Ty, Daniel, zarówno i Wy wszyscy, którzy to oglądacie, sami musicie do tego dojść, bo też jest taka kwestia braku, tak? Jeżeli my będziemy się skupiać na, na, na tym, czego nam może ewentualnie brakować, no to rzeczywiście ten brak może do nas przyjść. Także tam, gdzie skupiamy swoją uwagę, to rośnie. Więc po prostu odżywiajmy się, słuchajcie, zdrowo, odżywiajmy się tym, co jest żywe, starajmy się oczyszczać nasze organizmy postami na przykład sokowymi. Można zacząć spokojnie od postów sokowych.
Razem z nami na przykład.
Razem z nami, zapraszamy serdecznie. I powolutku po prostu dawać temu organizmowi szansę na to, żeby on sam sobie wytwarzał wszystkie niezbędne minerały, witaminy, enzymy, cokolwiek, czego potrzebuje z tego, co mu, do, co mu dostarczamy poprzez buzię.
I tu warto by było również jeszcze podkreślić, że w ten sposób nie rozleniwiamy naszego organizmu i, i naszych jelit i naszego żołądka, bo dostarczając gotowe suplementy, wtedy pozba- pozbawiamy nasz organizm tak jakby możliwości pracy.
Dokładnie. Tak. I zauważcie, że jest taka reguła, że jeżeli przestaniemy brać suplementy, to automatycznie czujemy spadek. Spadek samopoczucia, energii i tak dalej. I znowu musimy dopakowywać się suplementami. Więc to jest błędne koło.
Po co?
No, po co? Jak można zrobić to naturalnie? Czyli po prostu jeść tak, jak natura chciała i w taki sposób, w jaki jesteśmy stworzeni. Suplementy to są wyizolowane substancje z całości, z pewnej całości. Choćby one były najbardziej naturalne, no to nie zastąpią nam natury. No nie ma takiej opcji.
Dokładnie, to tak jak mówisz, Aniu, bo y, na przykład y, witamina B dwanaście y, występuje y, z innymi dookoła y, witamin.
To jest cały zespół witamin B. I nie można sobie wy, wy, wyekstrahować witaminy B dwanaście i jej, jej podawać. No jak...
I tylko i wyłącznie witamina B dwanaście.
Dokładnie. Jak, jaki to skutek przyniesie? Pewnie krótkotrwały, tak.
Trwały.
Ale przecież nie o to nam chodzi. My chcemy być cały czas zdrowi i cały czas witalni, energetyczni.
I po prostu jedziemy do następnego pytania.
No. Dobra.
<laughs> I pytanie kolejne, jakże proste w odpowiedzi.
Ciach.
Numer cztery. Co sądzicie o sokach wyciśniętych dzień wcześniej? Akurat Daniel jest, y, pracuje jako kierowca autobusu. No, zrozumiałe jest to, że kiedy wstajemy rano, no to nie zawsze jest ta przestrzeń na to, żeby ten soczek jeszcze sobie wycisnąć, bo trzeba by wstawać godzinę, czasami półtora wcześniej.
Tak, godzinę. To my, my to możemy nawet na własnym przykładzie powiedzieć, że jeżeli robimy to dla dwóch osób na cały dzień, zresztą ty, tylko nie na naszym przykładzie, ale na przykładzie naszych widzów, że y, robiąc post sokowy i niektórzy robili y, te soki dla dwóch osób na y, cały dzień i to wychodziło czasami nawet i y, do dwóch godzin, że wyciskania i przygotowywania tych owoców.
No dobra, ale potem się już nie wyciska, więc się jednak na poście sokowym to jest oddzielny temat.
Tak jest.
Się jednak ten czas yy, zaoszczędza.
No ale pytanie, yy, dokładnie.
Pewnie dotyczyło standardowego dnia, nie, tak. nie postu sokowego. Więc yy, wiesz, Daniel i kochani wszyscy, którzy macie też taki dylemat z tymi sokami, no lepiej taki sok wypić wyciśnięty dnia poprzedniego, następnego dnia, niż nie, nie wypić go wcale.
Wcale.
Więc jeżeli nie ma takiej możliwości, to oczywiście, że tak. Z tego, co nam wiadomo, to jest pewna grupa witamin, która rzeczywiście ucieka bardzo szybko z tych świeżo wyciśniętych soków. No i okej, no po prostu będziemy pozbawieni tych, w takim przypadku tych witamin, ale tam jest cała gama jeszcze enzymów i minerałów, które normalnie nam się przyswoją i z których normalnie skorzystamy, więc wiesz, jak najbardziej tak.
Jak najbardziej tak.
Ciesz się, wyciskaj soczki wieczorkiem, ciesz się ich smakiem, ich y, energią podczas dnia.
Yy, dokładnie. Jeszcze, jeżeli mogę takiego technicznego, tak jakby y, tipa dodać, to y, jeżeli wyciskasz te soki, to zostawię jak najmniejszą poduszkę powietrzną, tak żeby tego powietrza pomiędzy sokiem a pokrywką było jak najmniej.
Tipa. Zakrętką. Jak najmniej, tak. Wówczas też te utlenianie tych witamin jest i minerałów jest o wiele, wiele mniejsze. I tak doszliśmy do ostatniego pytania, pytanie numer pięć.
Czy można odżywiać się witariańsko, nie, żeby było zdrowo i smacznie, nie używając dehydratora?
Żeby było zdrowo, smacznie.
Zostawiliśmy to pytanie na tak jakby ostatni moment, z tego powodu, że właśnie chcieliśmy przejść przed, przez te wszystkie inne pytania, gdzie y, mówiliśmy też y, wszystko w zależności na jakim etapie jesteś, tak?
Tak. A do czego w ogóle nam potrzebny jest dehydrator? Z naszego doświadczenia wynika, że do tego, aby była możliwość zastąpienia tradycyjnych pokarmów pokarmami witariańskimi, które zrobimy w dehydratorze. Bo dehydrator będzie nam wysuszał żywność do bezpiecznego poziomu, gdzie enzymy nadal są żywe i przez to dostarczamy dalej witaminy i enzymy, potrzebne mikroelementy do naszego organizmu.
Ale dehydrator pozbawia wody rośliny, które w nim suszymy. Woda jest przewodnikiem tych enzymów, minerałów, witamin, więc już na tym etapie
Coś nam się nie zgadza.
coś już tutaj nie gra, tak? Także na tą chwilę my nie używamy, ma, bardzo rzadko, o tak, bardzo rzadko używamy dehydratora, ale na początkowym etapie był on dla nas niezbędny, choćby po to, żeby sobie robić chlebki, z których, jak wiecie, bardzo ciężko jest zrezygnować. Pszenica w ogóle, chleby, bułki to jest coś, co bardzo nas uzależnia.
Tak.
Jesteśmy mentalnie związani z tym programem jedzenia chleba od maleńkości. Nasze babcie, dziadkowie, rodzice, yy, oni również, więc yy, możemy sobie robić tak.
Więc to mamy zakodowane i, i
A dzięki dehydratorowi możemy to robić. Oczywiście to nie są chleby, które kupicie w piekarni, tak? No ale jest to chleb, który nam jednak ten żołądek wypełni, bo to jest taki wypełniacz, gdzie poczujemy tą sytość. Więc pierwsza rzecz, chleby, druga rzecz, jakieś burgery na przykład.
druga rzecz. Burgery, gdzie będziemy sobie y, zastępować i robić dania, y, które będą nam przypominały obiady, y, spody do pizzy, y, suszone owoce, warzywa.
Tak. Suszone owoce jako przekąski, warzywa. Także yy,
Zresztą możecie zobaczyć u nas na kanale też dość dużo przepisów na dehydrator i tak jak Ania tu mówiła, że na począt- w początkowej fazie yy, odżywiania na surowo, tak, ten dehydrator jest potrzebny, a teraz w tej chwili zauważamy, że on nam po prostu coraz mniej służy.
tak. Także wiecie, czy można się odżywiać bez dehydratora? Można. Pewnie, że można. To też zależy od tego, jak bardzo, yy, jak, jak duże urozmaicenie w jedzeniu potraficie przyjąć. Bo no nie ukrywajmy, jednak dehydrator, dehydrator pozwala nam na to, aby sobie trochę powymyślać w tej kuchni, pokombinować.
Tak.
Yy, I tyle. Także można jak najbardziej jeść na przykład tak, jak my jemy teraz, tak? Jeść na śniadanie, wypijać sobie soczek, potem jeść sobie owoce, potem znowu jeść sobie owoce, na kolację sobie jeść surową jakąś sałatkę, czy cukinię, spaghetti z cukinii, czy jakieś rolsy zawijane, czy jakieś wrapy na sałatach.
Owoce.
To wszystko są, i zrobić sobie do tego fajny sosik. To wszystko są dania na zimno. I jak najbardziej można.
No tak.
No.
Można, ale na przykład tak jak my pokazywaliśmy przepisy, korzystając z tego, że wyciskamy sok, a po soku zostaje pulpa, no warto coś z tą pulpą zrobić, no.
Na przykład. No. Także reasumując, odpowiadając, czy można bez dehydratora się obejść? Można. Jeżeli jesteś niewymagający, jeżeli y, widzisz dla siebie sens y, w jedzeniu owoców i warzyw na początkowym etapie y, diety witariańskiej, to jak najbardziej można. A druga rzecz jest taka, że po prostu spróbuj, Daniel, spróbujcie.
Na początku w ogóle spróbujcie wejść na tą witariańską ścieżkę bez dehydratora, jeżeli nie macie w zamiarach go, go kupić.
Być może na tym etapie nie, niepotrzebny Ci będzie taki duży dehydrator. Może Ci wystarczy taka mała suszarka do owoców yy, czy grzybów.
Dokładnie. I teraz jeszcze w kontekście tego pierwszego pytania, czy na witarianizm można przejść z dnia na dzień, no to tutaj też się kłania ten dehydrator, tak? Ta, ta kwestia z dehydratorem. To jest dobra rzecz, dobra maszynka na diecie przejściowej. Natomiast są pewne pokarmy w diecie przejściowej, której, które śmiało możecie zrobić bez dehydratora. Czyli na przykład wszelkiego rodzaju pieczone warzywa w piekarniku normalnie. Pamiętajcie o tym, że musimy e, nauczyć nasze jelita, nasz układ pokarmowy, żeby on potrafił wydobywać dobroci z roślin w ogóle, tak? Więc ta dieta przejściowa jest niesamowicie ważna. Czyli pieczone, różnego rodzaju pieczone warzywa, czyli na przykład chleby pieczone samemu, na przykład z kaszy gryczanej. Jest świetny przepis, możecie znaleźć go na internetach, z namoczonej kaszy gryczanej i, i wody i tak naprawdę tam więcej nic nie ma. Więc to są zdrowe przepisy, cały czas wpis- wpisujące się w dietę przejściową, cały czas będą Was satysfakcjonowały, jeżeli chodzi o sytość, o najedzenie się, a wcale nie będą potrzebowały dehydratora. Więc myślę, że tutaj też warto się skłonić ku tej drodze i tak stricte nie myśleć o tym witarianizmie, żeby przychodzić z dnia na dzień. Ja myślę, że trzeba być tak elastycznym. No nie?
Tak, jak najbardziej.
Słoneczko pięknie zachodzi.
Zdążyliśmy się już opalić, zażyć trochę witaminy D trzy.
<laughs> Dokładnie. Także będziemy kończyć. Mamy nadzieję, że tym filmem rozwialiśmy Wasze wątpliwości. Kwestia jest tego typu, że słuchajcie, naprawdę warto próbować różnych dróg w życiu, różnych ścieżek w życiu. Nie patrzeć na pewne minusy, które będą powodowały, że Wy nie działacie. Więc to, że na przykład, że nie masz dehydratora, Daniel, czy ktoś z Was, to, że nie wiem, nie, że nigdy nie liczyliście kalorii, to, że boicie się o suplementację, niech to wszystko...
To, że, to, że wyciskacie soki dzień wcześniej.
Tak, tak, dokładnie. Niech to wszystko nie powoduje, że będziecie stać w miejscu, bo czas leci, a nasze życie jest zbyt piękne, żeby stać w miejscu i się nie rozwijać, nie próbować, nie doświadczać. Więc takim przesłaniem Was dzisiaj zostawiamy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do nas, my bardzo chętnie odpowiemy właśnie w tej formie ponownie, także zadajcie je śmiało do nas na maila, na kontakt małpka aromaty życia kropka p l. Myślę, że To był fajny film i wartościowy. Jeżeli tak, jeżeli dał Wam jakąś wartość, jeżeli rozwiązał jakieś Wasze problemy, to zostawcie proszę komentarz, kciuka do góry i komentarz pod filmem, żebyśmy wiedzieli.
I ewentualnie może udostępnijcie swoim znajomym dalej.
Dalej, dokładnie, żebyśmy też widzieli, że to, co robimy, ma jakiś sens i że Wam pomaga, bo po to głównie tutaj jesteśmy. Także na dzisiaj życzymy Wam powodzenia w początkach witariańskiej drogi i
Życzymy Wam pachnącego zdrowiem życia.
pachnącego zdrowiem życia. Do zobaczenia.
Pa.
Pa!